Nie ma paczki, ale są punkty.
Skarykaturalizowani prestidigatorzy i prestidigatorki zaczarowali parkiet w trzcianeckiej hali podczas gwiazdkowego turnieju kosza pięć na pięć M D K, wygrywając ze wszystkimi napotykanymi na swojej drodze drużynami. Impreza organizowana przez Młodzieżowy Dom Kultury Trzcianka odbyła się w miniony poniedziałek i zgromadziła aż trzynaście zespołów ze wszystkich zakątków powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, a także z Piły.
Koszykówka to jest ta, ten element pracy mojej w Młodzieżowym Domu Kultury, który, którym ja kieruję i który pielęgnuję. Także oprócz tego, że zajęcia mamy prowadzone w ramach Młodzieżowego, Młodzieżowego Domu Kultury, to też musimy co jakiś czas zrobić jakiś event. Pomysł jest nowy, jeśli chodzi o formę tego turnieju, jeśli chodzi o grę, mamy drużyny mieszane, to jest pierwszy raz i chyba z tego względu jest takie duże zainteresowanie.
W turnieju wzięło udział przeszło dziewięćdziesięciu uczestników i uczestniczek, którzy integracyjnie, bo w zespołach mieszanych, walczyli przez kilka godzin o zwycięstwa i nagrody ufundowane przez pozyskanych w ostatniej chwili sponsorów.
Powiem tak, świetni ludzie, świetna muzyka, atmosfera jest niesamowita. Każdy tak naprawdę jest tutaj dlatego, że kocha grać w koszykówkę i to łączy nas wszystkich.
E, bardzo dobrze przygotowanie. Chciałbym pochwalić organizatorów tutaj, Pawła Zuzaniuka, e, Krzysztof, e, Krzysztofa, tak. No i w ogóle wszystkim chciałbym podziękować. Super atmosfera i oby więcej takich turniejów.
Po stojących na wysokim poziomie koszykarskim meczach ostatecznie zwycięzcą okazali się skarykaturalizowani prestidigatorzy i prestidigatorki połączonych sił z Jędrzejewa i Piły. Jedna z dziewczyn grająca w zespole była twarzą turnieju. Jej fotografia promowała go na plakatach i ulotkach.
Bardzo fajnie, ogólnie dużo ludzi mnie się pyta, czy dam im autograf bądź coś w tym stylu. Ogólnie bardzo fajnie i ogólnie nawet bardzo mi się podoba. Bardzo optymistycznie i bardzo chętnie wezmę udział w następnym roku, o ile będzie.
Organizator zapewnia, że zrobi wszystko, aby tak właśnie się stało.